No. Siemka. Naprawdę jestem wymęczony. Wymęczony. Nie alkoholem. Jestem wymęczony, naprawdę. Ta noga mnie to roz... No rozwali mnie. Robię to tylko dla jednej osoby. Żeby udowodnić, że wszystko jest w porządku. Robię to dla ciebie. Nie ma muzyki, więc będziesz mogła to sobie obejrzeć, bo nie puszczam żadnej muzy. Specjalnie, specjalnie, żeby nie zrobić, żeby nie zrobić yy, takiego błędu, że mi zaraz wycofają, nie? Nogi nie będę wam pokazywał, bo to już bez sensu w kółko, nie chce mi się jej pokazywać, już mam jej dosyć, sam se obetnę ją. Także udowadniam ci, że nie mam żadnych problemów z komputerem. Żadnych absolutnie nie mam problemów z komputerem. To, że tylko live'ów nie robię, to tylko dlatego, że po prostu nie dam rady wysiedzieć na, na, na krześle. No, tylko dlatego. No co, mam chodzić w kółko? W to i z powrotem mam chodzić? To co to będzie za live? Chodzony? Wchodzonego gramy? To kiedyś taka gra była, wchodzonego. No ja w taką grę już nie gram, bo ja już za stary jestem. Noga boli, słuchajcie, nie. Sorki, że palę. Zaraz bana dostanę. Także ci udowodniłem. Udowodniłem ci, kurde, jedno. Że wszystko jest w porządku. Oprócz mojej nogi. <laughs> No. Oprócz mojej nogi wszystko jest w porządku. Wszystko gra. Sterowniki hulają, bo już mi zarzuciłaś nawet, że sterowniki mi nie hulają. Hulają sterowniki, wszystko jest ok. Nawet zobaczcie, nawet nie, celu nie, już nie wyznaczyłem, bo nie mam ochoty, po prostu nie, nie mam siły, nie, nie mam siły. Nie dam rady, nie dam rady, po prostu mam ból non stop. Non stop już, kurde, który? Dziesiąty dzień? Dziewiąty? Już mi się nie chce liczyć nawet, który dzień. Czyli jestem wymęczony totalnie. Wymęczony, już nie biorę nawet leków, niczego nie biorę, nic nie biorę. Oprócz maści. Tylko jedno, co tylko biorę, to maść, bo już jestem tak wymęczony tym bólem. A jeszcze wczoraj grałem jak idiota, no. No trzeba być idiotą, żeby grać z kontuzją w deszczu i, i jeszcze w burzy. No to jestem idiotą, niestety. Nic na to nie poradzę, słuchajcie, no. Także pozdrawiam cię jeszcze raz, wiesz, wiadomo o co, o kogo chodzi. Mówię, tylko na pięć minut wskoczyłem.
Wiadomo, o kogo chodzi. Nawet celu nie, nawet nie, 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 nawet nie zaznaczałem, żebyście mi coś zapłacili czy coś, nie. No to chodziło tylko o to, chodziło tylko o to, żeby udowodnić dla pewnej osoby jedną rzecz. I udowodniłem ci. Udowodniłem ci, że sterowniki są w porządku, tylko że ja nie dam rady wysiedzieć, po prostu nie dam rady. Ja chcę się położyć do łóżka. Ja jestem wymęczony, to jest dziesięć dni bólu, to wiecie, jak można wymęczyć człowieka? <sighs> Tragedia. Tragedia, jak można wymęczyć człowieka. Jak można, już mi alkohol nawet nie pomaga. To już śmieszno. Już wie, naprawdę ja nie, ja, ja nie ściemniam, kurde, ja nie ściemniam, to nie jest ściema. Jeszcze niepotrzebnie wczoraj grałem, idiota. Kiedyś muszę się pierdolnąć naprawdę tą łyżką drewnianą w głowę i to, po, i to porządnie. Bo mając kontuzję jest naprawdę ciężko. Nie biorąc lekom, leków, mając kontuzję, grać sobie w burzę, w deszczu, bo się zachciało. O Jezu Chryste. Dobra, kończę to. Udowodniłem ci tylko, że jest wszystko w porządku. Na razie. Trzymaj się. Wiem, wiesz, o kogo chodzi. O ciebie. Trzymaj się, na pewno cię odwiedzę. Jestem po prostu rozbity. Rozbity, a jak jeszcze to parę, jak to ma trwać jeszcze kil-, kilkanaście dni, to ja się załamię. Załamię się psychicznie po raz pierwszy. I to tak się załamię, że szok. Bo to jest niemożliwe. Po prostu to jest niemożliwe. Teraz już minęło dziesięć dni. No ale mówię, tak jak wracam do tematu. Zachciało się... No ja grałem codziennie. Codziennie z tą kontuzją grałem. Jestem tak wymęczony bólem, że po prostu, że po prostu mówię, powiem szczerze, że... O, muszę poprawić fryzurę. Że po prostu powiem wam szczerze, że nie dam rady już. Już mam dosyć, dość, dość, dość. Już mówię, alkohol nie pomaga, nic nie pomaga. Nic, nic. Po prostu musi się sama zagoić. Ja piłkę odstawiłem na bok, gdzieś na... Na bok! Najlepiej, żeby sto kilometrów ode mnie piłka leżała. To bym przynajmniej do niej nie dobiegł.
No, bo już na bok. A co, jaki plan? No nie wiem, zrobimy na obiad, bo jeszcze wczesna godzina, słuchajcie. Zrobimy na obiad krewetki. Pierwszy raz będę robił, nigdy nie robiłem krewetek, ale pierwszy raz oczy mi łzawią. O Jezu, ja się rozsypałem cały. Bo mi trochę, no łzawią, no. Nieważne dlaczego. Nieważne dlaczego mi łzawią oczy. Nie rozpłakałem się, nie płaczę. Ale łzawią mi oczy strasznie. Nie od narkotyków żadnych, od nas żadnych takich rzeczy, także nie myślcie o tym, po prostu. Po prostu. Po prostu. Po prostu już. Ile można wytrzymywać z tym bólem? Ile można, kurwa, ile można? Dziesiąty albo dziewiąty dzień. Kurwa, dzień w dzień, non-stop ból. Nikomu nie życzę, kurde, zerwania mięśnia. Nikomu, nawet najgorszemu wrogowi nie życzę zerwania mięśnia. Naderwania, przepraszam, naderwania. Nie życzę. Także jak widzisz, odpaliłem się. Odpaliłem się, bo mówiłaś mi o sterownikach, jakaś kolejna nieprawda, w którą ty myślałeś, że, że ja ściemę walę, czy coś. Nie, nie walę ściemy, po prostu nie dam rady siedzieć. Nie dam rady siedzieć przy kompie, nie dam rady. Zaraz idę spać z powrotem. Zaraz idę spać z powrotem. Zaraz, dosłownie zaraz idę spać z powrotem. A potem zrobię jeszcze dla was na podwórku te krewetki, żebyście mogli obejrzeć, jak je się robi i tak dalej, nie? Bo kupiłem specjalnie. Pozdrawiam Martę. Martunia, pozdrawiam cię, jeżeli widzisz i oglądasz, bo na pewno to będzie można przetworzyć, bo nie ma muzyki. Także Martunia, po pozdrawiam ciebie również też. No, bo, bo tej, tej koleżanki nie mogę pozdrowić, bo ona już nie chce, żebym ja ją pozdrawiał. Zaraz, zaraz się rozbawię. Naprawdę mi łzy z, z oczu lecą. Naprawdę. Szczerze mówię. Mówię szczerze. I to nie, że się rozpłacz czy coś. Po prostu ból. Ból robi swoje. Ból może człowieka zabić.
Mimo tego, że jesteś twardy, to ból może cię roz... Już nie będę mówił brzydko. Ból może cię zabić. Jest mi ciężko, naprawdę jest ciężko. To jest dziesiąty, dziesiąty dzień. Albo dziewiąty. To jest masakra. Ale jeszcze w piłkę grałem. Jeszcze grałem w piłę. Wczoraj. Po prostu ja nie mogę nawet się skupić nad, nad tym, co, co mówię, bo ja się powtarzam i w kółko to wychodzi to samo. Słuchajcie i... i... Dobra, znikam. Znikam. Udowodniłem tylko. O ile to jest w ogóle realne.